Idziemy na... Idziemy na nocny spacer. No, so good. <laughs> I'm coming. Oh, you know what? You're like the Instagram girl now. You are like Instagram girl now that I'm <laughs> following you and like everywhere is your back. Zdziwiło mnie to, że w ogóle jest teraz tutaj bardzo cicho, bo zazwyczaj na ulicach jest bardzo głośno, a w tym momencie prawie nie. Okej, przechodzimy, okej. Wchodzimy? Szybciutko. Jedziemy autobusem. Okej. Czekaj. Uh, wait, handbell, because there are cars.
Yeah, there will be car. Actually, we go.
Patrzcie tam jak ładnie, ale chyba nie będzie tego widać. We go? Are you okay? Oh, we got the green light. <laughs> Okay. And there's a handball. Wyświetla w ogóle wygląda beznadziejnie, ale no co tam.
That's Amazon building.
A, mamy budynek Amazona. Whee! To jest budynek Amazona. Filipiny są miejscem, gdzie tak naprawdę jest najwięcej um, call center i takich chat support prac. Bardzo dużo mam wrażenie, że amerykańskich firm tutaj się otwiera. Tak samo europejskie firmy przychodzą tutaj, żeby a, otwierać swoje filie. Wydaje mi się, że to głównie dlatego, że Filipińczykom mogą faktycznie zapłacić mniej i to dalej będzie na przykład często dużo na standardy filipińskie, chociaż niektórzy naprawdę próbują to bardzo nagiąć i dają bardzo niską e, wypłatę, co nie jest spoko, <laughs> co nie jest fajne. Ale tak, no jak przechodzicie sobie po centrum jakiegoś większego miasta, to może być głośno, to często właśnie zobaczycie znane marki, ale to po prostu są właśnie call center czy chat support.
We can go to the other side later.
Okay.
Actually, we can cross anytime eh. Without you, I would have done it.
I know.
No, what again? Wait, wait, wait.
Oh, this guy.
After this one.
After this one, after this one. We go after Toyota. We go. Whee! I tak się właśnie przechodzi przez pas. <laughs>
We go here.
Okay.
Hihi. Słodziaki. Tak więc nawet teraz, kiedy jest super, super um, późno już jest, bo jest po dziesiątej, to nadal jest super gorąco i ja dalej się pocę na mojej twarzy. <laughs> Więc możecie dowiedzieć, że e, mimo wszystko, nieważne jak bardzo się staram, to nadal pot, pot spływa po mojej twarzy na Filipinach. Ale z drugiej strony jest to dopiero mój drugi tydzień się rozpoczął, więc mam wrażenie, mam nadzieję, że się zaadaptuję do tego i wszystko będzie ok. Tak, ale teraz w tym momencie jesteśmy na... How is it called?
What is it?
Like this place.
Seaside.
<laughs> A, Seaside. Tak, jesteśmy teraz na Seaside przy największej galerii, wydaje mi się, że tutaj w tej okolicy, czyli blisko Moa. Jest już godzina, gdzie praktycznie <laughs> ludzi nie ma, co jest dosyć
These are padlocks, you know?
padlocks. Jakbyście się zastanawiali, czy na Filipinach też zawieszają kłódeczki, to tak, tylko że te, ze względu na to, że są przy wodzie morskiej, nie tak jak nasze rzeczne, to są wszystkie zardzewiałe. Więc życzę powodzenia każdemu, kto chciałby. I like this one is like, just in case we just broke up, I can take it off. Because this is like the one for my luggage.
Yeah.
O, i w ogóle jak wjedziecie tam, to widać tam takie hałdy piasku i tymi hałdami piasku ich tu wcześniej nie było. Oni zaczęli je dopiero niedawno usypywać i z tego co wiem, to będą rozbudowywać Moę. Więc to będzie jeszcze większa, a wydaje mi się, że się nie skupia tam. Będzie jeszcze większa aglomeracja, niżeli jest w tym momencie. Więc tak. Uuu, hałdy piasku, którymi zasypujemy morze. Nie wiem, na jakiej myśli skończyłam, zanim e, Jericho <laughs> zwrócił moją uwagę na kłódeczki. O, tu jest mniej. Tu są bardziej puste. Tadam. Więc tak, kłódeczki są wszędzie popularne. E, zauważ, <laughs> ludzie w ogóle się trochę patrzą, więc jest mi śmiesznie, bo to jest mój pierwszy raz, jak tak po prostu stwierdziłam, a będę chodzić i będę nagrywać. A, no i też momentami jest bardzo głośno tutaj, bo przed chwilą gdzieś grała jakaś super głośna muzyka, więc jest tu trochę głośno.
Hmm?
Ale zazwyczaj jest tu pełno ludzi i jest tu bardzo dużo jedzenia, ale nie mają masty siomai. I teraz chyba już mnie nie będzie dobrze słychać. Uuu, mamy jeepney. Da, da, da. Zrobimy coś, czego jeszcze nie robiłam na Filipinach, a bardzo chciałam. Do you wanna touch one?
No, been touching that long time ago, so nice one.
Wanna touch it? <laughs> Karuzelka jak w Zatorze. I handbag. Oh my god! Wielka iguana! Mamy mała w domu! <laughs> Go, kuya! Ay! Go. Ay! Another one. Yeah! Go, kuya! Piesek.
That's a rip.
Oh, it's so small. Whee! Jaja! <laughs> Ta-da! Przez chwilę było tu ciszej, dlatego wyjąłem kamerę, ale za nami idzie jakaś grupka ludzi, która jest bardzo głośna, więc niestety. Ale co chciałam powiedzieć, to to, że trochę się rozpadało, więc musieliśmy się zwinąć. Przez chwilę oglądaliśmy, jak ludzie próbują wygrać cokolwiek w grze, w której my przegraliśmy. Nie graliśmy teraz, ale graliśmy... Jak przyleciałam, to chwilę po tym, jak przyleciałam, to graliśmy właśnie w kaczuszki. I udało się wygrać nam tylko takie dwa małe bryloczki, które i tak, i tak oddałam <laughs> dzieciaczkom, które tam były. I im się to bardzo spodobało. Ja nie miałam z tego użytku. A teraz wracamy do domu. Musiałam schować kamerę, bo niestety zaczęło padać, a nie chciałam, żeby przemokła. Nie mamy też parasola. Ale jak mogliście zobaczyć, <laughs> a raczej wszystko już przymiera. Galeria handlowa, która jest za nami, która jest ogromna, już praktycznie jest cała pozamykana. Tylko panowie strażnicy tam pilnują, żeby już nikt nie wchodził na zamykanie właśnie też hipermarketu i innych takich mniejszych sklepików, które też już tylko po prostu pozliczają i będą szli do domu. Nie okłamujmy się, już jest późno. What time is it? A, man of the hour. <laughs> Więc jest, wydaje mi się, że jest już po dziesiątej, ale nie jestem pewna. No więc ludzie już też chcą iść do domu, nie okłamujmy się. My będziemy wracać szybszą drogą i za chwilę będziemy w domku. Yay! Right, husband?
Yes.
We go home? Ogólnie Jericho nie lubi, jak go nagrywam. <laughs> Raczej jest bardzo nieśmiały. Okej, będziemy schodzić po schodach. Wihi! Tup, tup, tup. Tara, tara, tara. Some water. Okej. W ogóle traktuję Jericho jak mojego własnego ochroniarza trochę, bo on idzie pierwszy. A ja zawsze idę za nim i trzymam się zazwyczaj za jego plecy. I jak jest coś mokrego, czy coś nie okej, to zawsze mówi, więc tak. Więc Jericho, prywatny ochroniarz. No więc jesteśmy na jednej z najgłośniejszych ulic, więc raczej się <laughs> pożegnamy w tym momencie, bo nie będzie nic słychać.
Okej, pierwsze co odkryłam, co chciałam <laughs> powiedzieć, to to, że latają tu małe nietoperze. I jak ogólnie raczej boję się nietoperzy, tak wyglądają dosyć uroczo tutaj. E, właśnie wróciliśmy z Jericho na nasze osiedle. Tak bym to nazwała, tak mi się wydaje, no bo jest tu dużo takich samych budynków, więc to trochę takie osiedle, ale z drugiej strony to też wygląda trochę jak um, taki hotel, jak się popatrzy na to od środka, ale no nie o tym teraz. Jak widzieliście, byliśmy na... A czy ja mogę to postawić? Okej. Więc tak jak mówiłam, to był nasz mały spacer. Mam wrażenie, że nie pokazałam wam za dużo, ale tak naprawdę jeżeli byście się rozejrzeli po naszej okolicy, to są głównie duże dropa, drapacze chmur, duże biurowce. Tutaj bardzo dużo jest właśnie um, call center, tak jak wspomniałam wcześniej, czy tak samo chat support budynków. Jeżeli słyszycie hałas, to przepraszam, <laughs> ale tam jest zaraz ulica i wieczorami bardzo, bardzo, bardzo lubią tutaj sobie jeździć um, głośne auta, jakieś sportowe auta sobie tutaj przejeżdżać, bo jest pusta ulica. Więc tak, wróciliśmy, e, nasz spacer <laughs> był udany, chociaż e, złapał nas trochę deszcz, dlatego też w pewnym momencie po prostu przestałam nagrywać, bo nie chciałam, żeby wszystko zamokło. Ale tak, e, dziękuję za... Dziękuję za wasz czas. E, miłego dnia wam życzę i do zobaczenia wkrótce. Zobaczymy, czy Jericho się pożegna. Do you wanna say goodbye?
Yes.
Do you wanna say goodbye? Yes.
That's the good one.
<laughs> Okej. Okej. <laughs> Więc do zobaczenia. Pa, pa!